W kalendarzu adwentowym moich dzieciaków dzisiaj znajdowały się slajmy. Jedna dostała galaretkę w kolorze różowym, a druga w swoim ulubionym kolorze, czyli w kolorze niebieskim. Były również kolorowanki oraz za zadanie dzieciaki miały nauczyć się wierszyka o świętym Mikołaju.
Naucz się wierszyka o świętym Mikołaju.
W moim woreczku natomiast znajdował się moteczek w tonach fioletu, który ma też kropeczki różowo-granatowe, a nazywa się on Light Grape. Witajcie! W końcu czuję się na siłach, żeby się Wam tutaj pokazać, chociaż jak możecie usłyszeć, nadal moje zdrowie troszeczkę szwankuje. Kolejne przeziębienie mnie złapało w ten weekend, ale dzielnie walczy mój organizm, aby, aby się pozbierać. Za moment będę wgrywała na YouTube'a wczorajszego vloga, a później będę miała chwilkę, zanim będę musiała zbierać się do pracy, na zwijanie dzisiejszego moteczka. Dzisiejszy motek jest w kropeczki, oprócz tego, że ma takie tonowanie fioletów i różów, to ma również ciemne, ciemnofioletowe kropki i różowe kropeczki. Myślę, że na tym szalu, który dziergam, super będzie właśnie taka wełna wyglądała. A tutaj jeszcze z bliska ta, którą otwierałam wczoraj. No jeszcze, jeszcze nie zdążyłam jej na druty narzucić, wrzucić do szala. Mam nadzieję, że za momencik, kiedy będę mogła się zająć dzierganiem, to zrobię. Jutro postaram się usiąść i więcej na temat wełny Wam opowiedzieć, a w kolejnych dniach troszeczkę opowiem o szalu, który aktualnie dziergam. Także zapraszam na vloga. Codziennie postaram się coś nowego, coś fajnego, dziewiarskiego dla Was przygotować. Także do zobaczenia.